Witajcie, z tej strony Magda z pracowni Magdekor. Przychodzę dzisiaj do Was z inspiracją na wykonanie girlandy z imieniem dziecka. W tym przypadku jest to chłopiec, więc użyłam papierów marki Lemon Crafts. Bardzo fajna kolorystyka, taka typowo chłopięca, słodziutkie papiery. Pocięłam duży bloczek, mały zostawiłam sobie na później. Do wykonania tej girlandy potrzebuję imienia. Posłużyłam się marką Twoja Tekturka i poprosiłam o wycięcie literek specjalnie pod moje potrzeby, na moje potrzeby imię Adrianek. I zobaczcie, te tekturki są tak jakby grawerowane, lekko nacięte. I przygotowałam sobie szereg elementów, które będę wykorzystywać w swojej pracy. Mianowicie przy użyciu wykrojników wycięłam sobie takie oto chorągiewki. Girlanda będzie się składać z dwóch właśnie takich głównych części. Wycięłam sobie pod literki taką serweteczkę i kółeczko. Będę to oczywiście sobie stopniowała, będę różnicowała to poziomami. Ale z czym dzisiaj do Was przychodzę? Przychodzę do Was z pomysłem na to, jak ozdobić, jak podkolorować tą tekturkę. Wiecie na pewno i tych sposobów jest bardzo dużo. Możecie wytuszować, możecie markerami pokolorować, możecie je zembossingować i powiem Wam, że embossing jest naprawdę fajną metodą. Bardzo łatwo można usztywnić tą tekturkę, wzmocnić, więc no, kto ma odpowiedni kolor, może go użyć. Ale ja chciałam Wam dzisiaj pokazać mój sposób na dekorowanie właśnie tej tekturki, na podkolorowanie. Ponieważ tekturki są tak jakby nacięte, takie mają taki grawerek, podcieniowane są. I nie chciałabym tego zatracić, bo zobaczcie, w tej literce na przykład, oj, tutaj mi się źle światło odbija, jest taki zygzaczek, tutaj takie ślimaczki, zobaczcie.
Tutaj taki paseczek, taki rowek, kreseczki, gwiazdki, więc chciałabym, by te właśnie nacięcia w papierze, w tej tekturze zostały zachowane. I pokażę Wam, co możecie zrobić, żeby fajnie wykonać właśnie takie literki. Ja dzisiaj posłużę się taką miką. Jest to taki pigment od Finnabair i tutaj użyję takiego brązowego koloru. Będę potrzebowała spirytus bądź jakikolwiek inny alkohol. Ja go sobie nabrałam tutaj do strzykaweczki, pędzelki, jakąś podstawkę, a na koniec będę potrzebowała te tekturki jeszcze zembossingować i tutaj użyję takiego dabera do tapowania. Bardzo fajne, fajnie się sprawdza, zwłaszcza przy tekturkach. I moi drodzy, użyję przeźroczystego pudru do embossingu. Zobaczycie, jak fajnie te literki nabiorą koloru i jak ładnie będą wyglądały. Od czego zaczynamy? No, zaczynamy od tego, że musimy podkolorować te nasze tekturki. Nabieram sobie odrobinę tej miki na jakąś podkładkę, na jakiś talerzyk. Naprawdę nie muszę tego brać dużo, bo będę sobie po prostu dokładać. Biorę ten alkohol i zakraplam. Dlaczego robię to z alkoholem, a nie z wodą? Alkohol szybko odparuje i nie tak namoczy nam tą tekturkę. Zobaczcie, parę kropli daję. Następnie mieszam ten pyłek, ten pigment z tym alkoholem. Powstaje mi, można powiedzieć, taka mgiełka, taki płyn przeźroczysty, którym maluję po moich tekturkach. Robię to dosyć szybko, by alkohol nie odparował zbyt szybko i by dało się rozprowadzić po tych tekturkach. Zobaczcie. Jest dzisiaj ciepło, więc pewnie bardzo szybko mi to wyschnie, nie rozmaczając, co za słowo, no nie rozmakając tej tekturki.
Zobaczcie, praktycznie kropelka i odrobina tego pyłku sprawia, że mam pokolorowany cały napis. Mogę sobie potem pod światło przyjrzeć się, czy na przykład któryś element nie chciałabym mocniej podkolorować, więc mogę tą czynność jeszcze powtórzyć. Te tekturki już są suche. Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie dobrze widoczne, bo tu mam tak lampę z boku. W każdym bądź razie one są takie, czekajmy aż załapię. One są takie lekko, lekko perłowe i jak widzicie na białej kartce zmieniły troszeczkę swój odcień. Uznaję, że chyba troszeczkę za jasne są te tekturki, więc czynność powtórzę z odrobinę większą ilością. No i czynność powtarzam. Nie chciałam użyć zbyt mocnego koloru, by nie zasłonić tych właśnie grawerków na tej tekturce. Alkohol sprawia, że ten pigment, ta mika bardzo ładnie się rozprowadza. No i zobaczcie, mam już podkolorowane moje tekturki.
Pozwolę sobie je podsuszyć nagrzewnicą, żeby nie hałasować. Zrobię małą pauzę. Po wysuszeniu nagrzewnicą mogę przystąpić do dalszej pracy. Nie wiem, czy to będzie widoczne, ale zaraz Wam pokażę tak na zbliżeniu. One są lekko, lekko perłowe. Może podłożę czarną kartkę, zobaczymy, jak na czarnym złapię. Widzicie? Lekki, lekki taki perłowa poświata i taki beżowy odcień tekturki. No i co robię dalej? Dalej mianowicie używam sobie tego dabera. Jest to taki fajny, z takim lepkim płynem dozowniczek z gąbeczką, więc bardzo łatwo będzie mi operować i nakładać. I zobaczcie, nakładam sobie po całej tej tekturce. Mogę zrobić to partiami. Nie widzicie, nie spojrzałam w kamerę. Zobaczcie. Nakładam sobie właśnie ten tusz tą gąbeczką. I co robię dalej? Może najpierw wykonam 4 literki, potem 4 kolejne. Obsypuję przeźroczystym pudrem do embossingu. Położę sobie na czystą kartkę. Delikatnie ostukuję z nadmiaru proszku. Dla bezpieczeństwa proszek zsypuję ponownie do pudełeczka. Pamiętajcie o tej czynności i dobrze jest nawet zakręcić pojemniczek. No i co? No i teraz przychodzi pora na nagrzewanie.
Pozwoliłam sobie trochę przyspieszyć, żeby tutaj nie szumieć za bardzo przy kamerze. No i zobaczcie, mam już cały napis, całe imię zembossingowane. Bardzo ładnie będzie się komponowało na tej właśnie girlandzie. Co robię dalej? Dalej muszę to wszystko zmontować. I może zacznę od takiej pierwszej chorągiewki. Tutaj wycięłam też parę elementów z kolekcji papierów, żeby nie było to tak prosto, po prostu przyklejone. Bardzo lubię, jak jest coś zróżnicowane, jak jest coś wysokością jakby podwyższone, tak? Więc używam sobie taśmy dystansującej. I nie wiem, czy wiecie, ale żeby taśma nie kleiła się do nożyczek, wystarczy przed cięciem przetrzeć ją wilgotną chusteczką dla dzieci. Ja już mam nieco brudne te nożyczki, no ale zaraz zobaczymy, jak to się będzie nam cięło. Więc biorę sobie taśmę, ciach i przyklejam sobie dystansik tu i dystansik tu. Wklejam zabezpieczenie i przyklejam na środek tej mojej chorągiewki. Tak samo postępuję z pozostałymi elementami. Przykleję sobie trochę taśmy w kilku miejscach. Ja nigdy nie żałuję tej taśmy. Używam jej naprawdę sporo, bo ułatwia pracę.
Oczywiście, gdybyście chcieli wykonać tą girlandę sobie, możecie na przykład użyć resztek tektur z pudełek po paczkach. Ale w moim przypadku będzie to prezent dla chłopca, który niedługo kończy swoje urodziny, więc chciałabym, by z boku również moja praca wyglądała ładnie i estetycznie i by po prostu te tekturki nie wystawały. Przyklejam sobie na środeczek tą serweteczkę, teraz kółko, zdjęcie Adrianka wędruje na środek i za chwilę również na dystansie podkleję tutaj tego chłopca. Najpierw, żeby wyrównać poziom, zobaczcie, przykleję tutaj kilka warstw, ponieważ tak na dobrą sprawę raz, dwa, trzy, trzy warstwy taśmy dzielą mnie od tego najwyższego poziomu zdjęcia, więc powinnam nakleić tutaj właśnie około 3 warstw taśmy, by wystawało to ponad to małe zdjęcie. I zobaczcie, myślę, że mogę już przykleić ten element chłopca. Tutaj przygotowałam sobie jeszcze kwiatuszek i guziczek i również przykleję to wszystko taśmą piankową, dystansującą.
No i zobaczcie, pierwszą chorągiewkę mam już gotową. Może, żeby nie zanudzać Was tym klejeniem taśmy, podgonię troszeczkę film i zobaczycie efekt końcowy. Jak widzicie, czary się pewne zadziały i wszystkie chorągiewki mam już gotowe. Wypada tylko przykleić literki. Używam do tego kleju Magic. Możecie użyć każdego innego. Tekturka jest przecież z papieru, więc delikatnie smaruję niedużą ilość. Klej jest mocny i przyklejam do mojej chorągiewki. Zauważcie, że starałam się tak pociąć papiery i przygotować tak te chorągiewki, skomponować, by one nie były jednakowe, by trochę tutaj kolor i wzór na papierze zagrał. W ten sam sposób możecie wykonać różne inne tekturki, podkolorowywać. Jeżeli brakuje Wam odpowiedniego tuszu do embossingu, naprawdę przeźroczysty robi bardzo dobrą robotę. Nawet jeżeli nie macie takich pudrów, pigmentów, miki czy czegokolwiek, co barwi, to możecie delikatnie podmalować farbą akrylową taką tekturkę i również ją zembossingować. Łatwy sposób na to, jak wykonać takie oto chorągiewki do girlandy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Na koniec pokażę zdjęcie zmontowanej już girlandy.